Natomiast niektórzy nauczyciele buddyjscy mogą nie chcieć udzielać pewnych inicjacji, zaawansowanych inicjacji osobom, które nie są zaawansowane, nie są przygotowane. Mogą stawiać określone warunki, żeby po prostu nie chcą, żeby osoby, które nie są odpowiednio przygotowane, otrzymywały określonych nauk. To się zdarza. Natomiast są też nauczyciele, którzy w dosyć otwarty sposób udzielają różnego rodzaju inicjacji, także tych inicjacji z wyższej tantry. Takim nauczycielem jest na przykład Garchen Rinpoche, który mówi, że z udzielenia inicjacji płynie duże błogosławieństwo i każdy, kto taką inicjację przyjmuje, otrzymuje to błogosławieństwo. Więc istnieją takie dwa podejścia do inicjacji. Taka, niektórzy nauczyciele bardziej zwracają uwagę na to, że trzeba być dobrze do niej przygotowany, że jeśli praktykujący jest, wykonuje wszystkie praktyki bardziej podstawowe, wykona nyndro, tak zwane praktyki wstępne, jest gotowy, to wtedy należy udzielić inicjację, a niektórzy nauczyciele mówią, że jak Garchen Rinpoche, że można udzielić inicjacji w formie błogosławieństwa, jeśli nawet praktykujący nie jest jeszcze gotowy w pełni do wykonywania danej praktyki bóstwa medytacyjnego, to poprzez otrzymanie inicjacji otrzymuje błogosławieństwo i w przyszłości, kiedy będzie gotowy, będzie mógł wykonywać daną praktykę. Więc podsumowując, inicjacja jest ceremonią przekazu danego bóstwa medytacyjnego, czyli może to być bóstwo Kalachakra, Chenrezig, Tara, jakiekolwiek inne bóstwo tantry buddyzmu tybetańskiego. I ta inicjacja, zależnie czy to jest niż, inicjacja z niższej tantry, czy z wyższej, ma określone etapy. Natomiast wszystkie one sprowadzają się do błogosławieństwa ciała, mowy i umysłu, adept ciała, mowy i umysłu. I mm, jest to metoda, aby przekształcić ciało adepta w oświecone ciało, mowę w oświeconą mowę i umysł w oświecony umysł. I przekształcenie ciała dokonuje się przez wizualizowanie siebie, przez wizualizowanie bóstwa medytacyjnego, jego mandali, wizualizowanie siebie jako bóstwa medytacyjnego. Przekształcenie mowy dokonuje się przez recytację mantry, przekształcenie umysłu przez, przez medytowanie na umysł bóstwa, czyli na przejrzyste światło.
I ważnym też zagadnieniem w buddyzmie tybetańskim w kontekście inicjacji i tantr jest koncepcja czystej percepcji. Jest to koncepcja, w której praktykujący stara się widzieć wszystkich jako buddów, a wszystko jako czystą, jako czystą, oświeconą krainę. To jest szczególna taka metoda, praktyka w buddyzmie tybetańskim, w którym praktykujący próbuje przekształcać swój, swoje postrzeganie. I szczególnie mówi się, że, że to, tą praktykę zaczyna się od nauczyciela, czyli w pierwszej kolejności staramy się mieć, praktykujący starają się mieć czystą percepcję nauczyciela. I tutaj czasem występuje sporo nieporozumień w tym kontekście, ponieważ praktykujący, którzy przychodzą do buddyzmu tybetańskiego, często od razu starają się idealizować nauczycieli, widzieć ich jako idealnych, nieomylnych, jakby, jako buddów i może z tego pojawiać się wiele nieporozumień. W tantrach mówi się, że zanim jakiegoś nauczyciela jakby przyjmie się jako takiego mistrza wadżry, albo mówimy też nazywany w, tym, w buddyzmie tybetańskim, że to jest rdzenny nauczyciel całej lama, ktoś, kto ukazuje nam naturę umysłu, albo wadżra mistrz, ktoś, kto udziela nam inicjacji, to zanim kogoś takiego uzna się za właśnie, przyjmie się tą czystą percepcję i uzna się za oświeconą istotę, czy za takiego mistrza, któremu słowo można w pełni ufać, najpierw trzeba takiego nauczyciela dobrze sprawdzić. Czyli nie każdego nauczyciela, którego się spotyka, albo też nie każdego nauczyciela, od którego otrzyma się jakąś inicjację, trzeba od razu traktować jako idealnego i oświeconego. W tantrach mówi się, że nawet przez dwanaście lat trzeba sprawdzać nauczyciela. Nie musi to być akurat dwanaście lat, ale chodzi o to, że przez jakiś czas, nawet długi czas, trzeba sprawdzać nauczyciela i dopiero jeśli zbuduje się zaufanie, zrozumienie pomiędzy uczniem a nauczycielem, uczeń ma naprawdę głębokie zaufanie do nauczyciela, sprawdził go, wie, że to jest nauczyciel, na którym można polegać, który dogłębnie zna nauki, który ma współczucie, który naprawdę żyje jak oświecona istota, i w drugą stronę nauczyciel ma zaufanie do ucznia, sprawdził go, widzi, że ten uczeń jest oddany, wtedy, dopiero wtedy można tę, tą koncepcję czy tą ideę zastosować i wtedy jakby jest bardzo szczególny związek pomiędzy uczniem a nauczycielem i uczeń naprawdę stara się podążać za naukami określonego nauczyciela, słuchać jego słów i też duża odpowiedzialność w takiej sytuacji spada na nauczyciela, ponieważ jeśli nauczyciel przyjmie czy zgodzi się, żeby jego, jakiś jego uczeń przyjął takie podejście, że tej czystej percepcji, to wtedy też nauczyciel musi być bardzo ostrożny, jakby w jakie instrukcje daje danemu uczniowi, jak go traktuje, żeby ten, nauczy-, żeby ten uczeń naprawdę się rozwijał, a nie nastąpiły jakieś problemy czy trudności wynikające z nieporozumień. Więc tutaj warto podkreślić, że ta czysta percepcja jakby jest pewną metodą, którą nie jest, nie jest stosowana od razu przez wszystkich, tylko na pewnym etapie rozwoju praktykującego, kiedy praktykujący ma naprawdę bardzo bliski, dobry związek z jakimś nauczycielem, wtedy zaczyna się wdrażać tą, tą metodę czystej percepcji i wtedy praktykujący, który ma naprawdę głębokie zaufanie do jakiegoś nauczyciela, e, sprawdził tego nauczyciela, ma pewność, że może mu zaufać, wtedy stara się widzieć tego nauczyciela jako Buddę i stara się faktycznie do, do, stosować do jego, do jego porad. I to jest tyle na temat inicjacji, przekazu. Zapraszam też do odwiedzenia naszej strony, która się nazywa w w w kropka ligmincha kropka p l i tam znajdziecie Państwo jakieś różne informacje na temat tradycji Bon, także informacje na temat kursów organizowanych przez tą, tą organizację, wizyty różnych nauczycieli Bonu, różne kursy, wydarzenia. Dziękuję bardzo.